Prosiliście mnie o to, więc szczęść Boże kochani, z tej strony Nyamek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. No i dzisiaj wam pokażę, gdzie są wszystkie fazowe, o Boże, jeden przez przypadek właśnie zebrałem, no ale właśnie, znaczy co? Pokażę wam, gdzie są wszystkie nowe fazowe kryształy w Blockstar Planet. Nagrywam to dosyć tak na szybko, więc raczej nie będę się tutaj starać jakoś śmieszkować, więc już właśnie tutaj pierwszy sobie zebrałem, był on na tamtej maszynie oddawającej kryształy. Teraz jak właśnie mogliście sobie zauważyć, to są te takie schodki, jakieś takie, nie wiem, jeżdżące czy coś takiego i pod nimi jest właśnie ukryty kolejny kryształek. I teraz jak macie sobie jakiś właśnie taki wysoki budynek, to sobie znowu idziecie właśnie tutaj na jakąś takie, na takie wysokie piętro, o tutaj gdzieś sobie idziecie właśnie na te ostatnie, na te najwyższe, no i tutaj jest właśnie ukryty taki fazowy kryształek, który tutaj na nas sobie właśnie po prostu czeka. No i dobra, teraz sobie lecimy o tutaj, tam, o jak macie sobie te właśnie takie wysokie drzewo z tymi takimi drabinkami, to sobie tutaj właśnie lecimy. No i właśnie mamy tutaj dwa poukrywane kryształy, bardzo pozdrawiam Kamloxa, który mi jeden z nich pokazał i właśnie tutaj jest pierwszy, a teraz drugi sobie wchodzicie o tutaj gdzieś tak z tyłu i bierzecie dyska, nie wiem jak to, nie wiem jak nie macie VIP-a, to nie wiem co zrobicie, ale po prostu tutaj jest dysk potrzebny albo jakieś takie umiejętne skakanie, ponieważ sobie wchodzicie właśnie tutaj. No i tutaj macie właśnie ukryty fazowy kryształ, o Boże, po prostu tak go ukryli, że to jest taki szok. Dobra, teraz jak już sobie tutaj właśnie tak latamy, to lecimy sobie o tutaj i mamy tutaj właśnie ukryty sobie taki, no kurde, właśnie mnie wystrzeliło, ale tutaj jest właśnie ukryty ten kryształek. No i dobra, teraz jak sobie idziecie o tam o gdzieś, to właśnie tutaj macie jakieś takie, te, nie wiem, koło, diabelski młyn. No i tutaj gdzieś jest ukryty o właśnie tutaj ten kolejny. No i jak macie sobie tą brzozę, to sobie właśnie tutaj lecicie tak na jej szczyt, ale możecie też sobie wskoczyć i właśnie tutaj jest ukryty taki fazowy kryształek. No i jak macie teraz już właśnie ten, to już mamy sobie 8, ponieważ no właśnie przed chwilą sprawdziłem, to idziecie sobie do takiego jakiegoś właśnie portalu i tutaj sobie wchodzicie, tutaj tak lecimy, sobie wskakujemy tam o na górę. No i tutaj jest ukryty kolejny fazowy kryształek, bardzo pięknie, po prostu naprawdę bardzo, ale to bardzo cudownie. No i został nam ostatni. Teraz sobie idziecie właśnie o tutaj do jakiegoś takiego właśnie tam, do tego flaminga, który jest w tej wodzie i sobie właśnie tutaj tak, nie wiem, po prostu kurde, tylko musicie najpierw dyska wyłączyć, jeśli macie. Sobie właśnie tutaj wskakujecie, no i tutaj jest właśnie taka jakaś dziurka i sobie tutaj właśnie lecimy i tutaj musicie sobie po prostu tylko poczekać, aż dolecicie tam do końca, ponieważ tam będzie taki wystrzał i kolejny właśnie już ostatni fazowy kryształ, a jest dzisiaj bardzo fajny dzień, ponieważ możecie sobie stworzyć właśnie wszystko, kurde tam. A no tak, zapomniałem, że tutaj można do tego portalu wejść, więc sobie tutaj właśnie idziemy do tego portalu i od razu nam się zebrał, więc już mamy wszystkie te fazowe kryształki odebrane na dzisiaj, więc co, już sobie możemy to odebrać i przy okazji sobie stworzymy jakiś może taki klocek, oddajemy sobie to wszystko superowo, no i sobie teraz sobie tutaj stworzyć. Może sobie stworzę w sumie chorągiewki, no bo czemu nie, w sumie tak jakby planujesz przyjęcie, w takim razie potrzebujesz tego klocka chorągiewek, więc sobie właśnie to tworzymy i bardzo fajnie. Jeśli chcecie jakiś taki test tych wszystkich klocków za fazowe kryształy, to mi to napiszcie w komentarzu, a pewnie będzie, więc ja już wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu, moje wspaniałe kociaki, mam nadzieję, że wam pomogłem, więc co, do zobaczenia wczoraj!